Cześć! Nie widzieliśmy się jeszcze w dwa tysiące czternastym roku, więc życzę Wam wszystkiego dobrego w tym roku, żeby no, wszystko było tak, jak sobie właśnie wymarzyliście. Mam nadzieję, że impreza sylwestrowa też Wam się udała. Moja była ok, <laughs> generalnie mnie przez dłuższy czas nie było, bo okazało się, że no troszkę tutaj się rozchorowałam i różne jakieś takie dziwne akcje po drodze się wydarzyły. I tak naprawdę chciałam troszkę wcześniej wrócić do Was, natomiast jakoś tak wszystko się sprzysięgło przeciwko mnie i dopiero jestem teraz. Także mam nadzieję, że no, nie zapomnieliście mnie jeszcze. No i przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem o ulubieńcach grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Troszkę spóźniona, ale myślę, że chyba tu nie ma jeszcze jakiejś takiej wielkiej tragedii. Więc postaram się nagrać ten film szybko. Mam nadzieję, że to mi się uda, bo, bo różnie to bywa. No i powiem Wam, że w miesiącu grudniu używałam dosyć dużo, dużo więcej przede wszystkim kolorówki, ze względu właśnie na to, że grudzień jednak jest takim miesiącem, w którym było więcej okoliczności, w których fajnie się chciało po prostu wyglądać, ten makijaż i buzia po prostu fajnie wyglądała, kiedy była taka zrobiona w stu procentach, więc ja myślę, że też o, przede wszystkim dlatego, że było więcej tego wolnego czasu, przynajmniej w moim przypadku, gdzie miałam na to po pierwsze czas, po drugie ochotę i, i po prostu jakby celebrowałam te momenty, w których mogłam makijaż sobie dopracować tak do granic możliwości. No i w, i w związku z tym, e, jeśli chodzi o makijaż, to tutaj faktycznie znalazło się dużo moich ulubieńców. Wiele produktów e, po prostu polubiłam, wiele produktów mogłam tak przetestować fest. E, I, i w tym wypadku okazało się, że no niektóre naprawdę są hitami. I tutaj tak, znajdą się trzy kredki do oczu. O jednej z nich mówiłam, a o, o dwóch chyba jeszcze nie. Pierwsza z nich to jest kredka Clinique i to jest kredka w kolorze czarnym, z tym, że ja jakby dopiero po czasie długim używania, co jest dziwne dosyć, zauważyłam, że ona ma w sobie takie bardzo delikatne drobiny, srebrne drobiny. I, i teraz tak, jedni to lubią, taki efekt, drudzy nie. To jest w ogóle kredka, bo nie, nie powiedziałam, w kolorze Black Diamond numer jeden. I tak, te drobiny powodują, że ja mam wrażenie, że oko jakby jest bardziej otwarte, <laughs> czyli po użyciu tej kredki po prostu oko wygląda na takie bardziej jakby no, otwarte, ja tego inaczej określić bym nie mogła. I te drobiny absolutnie mi w niczym nie przeszkadzają, właściwie praktycznie ich w ogóle nie widać, ponieważ są bardzo drobno zmielone, więc ja uważam to jak najbardziej za plus. I tak ta kredka jest w kolorze takim bardzo, bardzo czarnym.
bo nie zawsze czerń jest po prostu taką klasyczną, prawdziwą czernią, jaką, jakiej poszukujemy. I konsystencja mi bardzo odpowiada, bo konsystencja jest takiej jakby, byście sobie mieli wyobrazić takiej gliny, jak gdyby, czyli ona nie jest ani za miękka, ani za no, takiej, takiej mocno zbitej gliny, o tak. Nie jest ani za miękka, ani za twarda, więc przy malowaniu oczu, czy nawet tutaj pod oczami dolnej części oka, to w tym momencie naprawdę sprawia to malowanie tą kredką sprawia przyjemność i naprawdę bez żadnego problemu można rysować sobie czy cienką, czy, czy grubszą linię, także naprawdę jest to dobry produkt. W dodatku bardzo dobrze się trzyma. Ja nie zauważyłam w żadnym momencie używania tej kredki, nie zauważyłam e, takiego no, efektu pandy, nie wiem, nic mi się też nie odbija, a, a ja jednak nie mam jakichś takich, mam lekko taką opadającą tą, tą powiekę jednak i, i mi się tutaj ta kredka nie odbija, zdarzało mi się to niejednokrotnie, więc naprawdę uważam, że świetny produkt, polecam tą kredkę i naprawdę bardzo, bardzo ją lubię, odkąd zaczęłam ją używać. Kolejne kredki to jest tak, kredka w kolorze, już Wam mówię, Mink Brown, to jest sześćset czterdzieści dziewięć i to jest firma Wet n Wild. I wiecie co, ja mam też do Was takie przy okazji pytanie, ponieważ zastanawiam się, czy te produkty są dostępne w Polsce. To są produkty z firmy Wet n Wild i ja mam tą kredkę ze Stanów i bardzo sobie chwalę zarówno tą kredkę, jak i inne produkty z tej firmy, ale nie mam pewności, czy te, czy te produkty są dostępne w Polsce. Jakby ktoś z Was znał odpowiedź na to pytanie, to bardzo proszę o, o informację. Dlaczego o tym mówię? To są produkty, to jest firma, która naprawdę świetne rzeczy wydaje, produkuje i naprawdę te ceny są w dodatku jeszcze bardzo atrakcyjne, bo ja pamiętam, że za tą kredkę zapłaciłam około chyba jednego dolara, więc no są to śmieszne pieniądze. Ja bym porównała ją, tą, tą firmę z firmą Miss Sporty, ale Miss Sporty jednak jest taką, taką firmą dla bardzo młodych osób, bym też mogła powiedzieć, natomiast tutaj gama czy kolorystyczna, czy produktowa jest bardzo, bardzo szeroka, więc gdyby tylko była na rynku polskim, bardzo chętnie bym się zainteresowała tymi produktami. Ale okej, bo dzisiaj coś mam, <laughs> dzisiaj coś dużo, dużo mówię, więc y, może nie udać mi się plan z krótkim filmikiem. Ta kredka, y, ja ją używam do brwi, przede wszystkim do brwi i tak, no nie jest może to jakaś taka rewelacja nad rewelacjami, bo nie stosowałam jej na powiece, więc nie wiem, czy odbija, nie wiem, czy dobrze się trzyma, więc nie mogę tutaj też powiedzieć, że to jest super ekstra produkt taki, bez którego nie mogłabym przeżyć. Natomiast bardzo fajnie nadaje się właśnie do brwi, bo ma taki kolor, ni to brąz, ni to czarny, ni to szary, więc taki bardzo odpowiedni kolor, który nie powoduje takiej rudości właśnie na brwiach, czego bardzo nie lubię i myślę, że większość z nas tak naprawdę tego nie lubi i szuka takiego idealnego koloru, w którym Te brwi, te brwi po prostu wyglądają dobrze. W związku z tym to jest naprawdę świetny, świetny kolor. Tylko co jedyne mogłam też temu produktowi zarzucić, to to, że bardzo szybko się tak jakby no tępi, ale przede wszystkim, żeby ją zatemperować, ja nie wiem, czy ja trafiłam na, na taki jakiś felerny, felerny produkt, w którym ten rysik jest połamany, bo po prostu przy, przy temperowaniu on mi się łamie i przez to po prostu zużycie jest dosyć duże, kiedy tak naprawdę, no nie wiem, miesiąc, może góra dwa używam, a uważam, że naprawdę tutaj mocno już go, mocno tą kredkę już wytemperowałam, także to jest jedyny minus. No i trzeci, trzecia kredka to jest kredka z Bourjois. Ja już troszeczkę coś tam o nim wcześniej wspominałam, ale jeszcze nigdy tego produktu u nas, u mnie nie było w ulubieńcach. I to jest kredka, która jest wodoodporna. I powiem Wam tak, no nie, nie, nie stosowałam tej kredki w żadnych takich warunkach ekstremalnych, gdzie, gdzie byłaby woda. Ale chyba wiem, o co tutaj chodzi, bo tak naprawdę to waterproof oznacza chyba to, że możemy również używać tego produktu na linię wodną, bo ja właśnie tą kredkę stosuję na linię wodną. To jest kredka z serii Contour Clubbing i to jest kolor, już Wam mówię, pięćdziesiąt jeden Golden Dress i to jest faktycznie takie złoto, to jest naprawdę piękny złoty kolor kredki. Ona jest, wygląda w ten sposób. Ja nie będę robić bliżej, bo moja kamera dzisiaj coś świruje, więc nie chcę, żeby mi się zaraz po raz kolejny wyłączyła. Bardzo miękki, miękki ołówek, bardzo dobrze się rysuje tutaj tą taką złotą kreseczkę. I tak jak już mówiłam, ja stosuję tą kredkę właśnie na linię wodną, co, co naprawdę jest fajnym, daje fajny efekt, ponieważ jakby to się przyjęło się, że stosujemy białe kredki, czy jakieś takie delikatnie takie no, no jasne kolory na tą linię wodną, natomiast to złoto w niczym tutaj nie przeszkadza i fajnie nam jakby odbija, odbija linię wodną od, nie wiem od czego, w każdym razie po prostu dobrze to się prezentuje. I, i nie widać tego, to tak, tak, tak chamsko, brzydko mówiąc, że jest to takie złoto, no takie, takie tandetne. Bardzo dobrze to oko wygląda, jest tak fajnie rozświetlone, bardzo fajnie, ładnie otwarte. Także to jest kredka, którą po prostu uwielbiam i stosuję, stosuję ją właściwie no, do, do każdego makijażu, chyba bym powiedziała, bo to też nie jest na, na jakieś tam specjalne wyjścia, tylko bardzo często y, po prostu codziennie, przy codziennym makijażu używam właśnie tą kredkę na linię wodną, także polecam ją serdecznie. Y, I jeszcze dalej z makijażu, podążając za makijażem. Moim ulubieńcem w grudniu również stał się rozświetlacz z firmy M A C. To jest też jedyny, to jest jedyny produkt, który mam z firmy M A C i bardzo chciałam mieć taki właśnie fajny rozświetlacz, który spełniałby wszystkie moje oczekiwania, ale ciężko byłoby mi tak naprawdę mówić o tych moich wymaganiach, bo to jest pierwszy również rozświetlacz, który ja w ogóle mam w życiu, więc tak naprawdę nie mam skali porównawczej, ale muszę go pochwalić, dlatego że właśnie w trakcie robienia tych takich makijaży czy świątecznych, czy, czy sylwestrowego, no takich mocniejszych, takich mocno widocznych, on naprawdę świetnie mi się sprawdził, nie tylko jako rozświetlacz tutaj w, w, właśnie przy policzkach, natomiast również jako cień, jako tutaj rozświetlacz właśnie w kąciki oczu. Naprawdę dobrze, dobrze się sprawdzał, więc naprawdę jest, jest świetnym produktem, bardzo go polecam i ten kolor, te, te rozświetlenie nie jest takie też tandetne, tylko bardzo delikatne, bardzo dobrze jest zmielony to produkt, więc polecam serdecznie. Nie mówię w ogóle nazw, nie wiem, co się ze mną dzieje. To jest M A C Mineral, Mineralize Skin Finish w kolorze Soft and Gentle, także polecam ten produkt. Oraz kolejnym ulubieńcem jest bronzer czekoladka, tak zwana z Bourjois i to jest chyba taki jedyny dostępny kolor, który jest w Polsce. Tak mi się wydaje przynajmniej, tak słyszałam. I to jest kolor numer pięćdziesiąt dwa. Świetny produkt, naprawdę. Ja w ogóle lubię chyba strasznie tą, tą firmę, firmę zauważyłam, Bourjois. I jakoś tak cokolwiek by mi wpadło, by mi nie wpadło w ręce, to jakoś zaczynamy się strasznie lubić, więc chyba myślę, że ten... No, <laughs> okej. Okay. W każdym razie po prostu produkt jest świetny. Bardzo dobrze e, zaznacza e, tutaj te wgłębienia pod kością policzkową i ogólnie no, po prostu świetny produkt. Gdybym nie miała, e, gdybym nie miała e, Huli z Benefita, naprawdę mogłabym uznać go za, za mój faworyt w ogóle wszechczasów, e, bo świetnie spełnia swoje zadania. Przechodząc do pielęgnacji, musiałabym wspomnieć na temat masła Shea z Biochemii Urody. Jest to masło Shea Eko. I tak, dlaczego mówię o tym produkcie? Ja długo się nie mogłam do niego przekonać, ponieważ no nie za bardzo wiedziałam, jak mam e, pracować z tym produktem, ponieważ jego konsystencja jest niesamowicie taka zbita, to jest e, strasznie twarda, taka bryła jakby, którą ciężko jest no, aplikować w jakiekolwiek miejsca byśmy nie chcieli, tak na dobrą sprawę. I dlatego też ja długo nie mogłam się tego produktu przekonać, ale w trakcie, kiedy właśnie byłam taka no, przeziębiona, miałam strasznie przeschnięte usta yy, i ogólnie no, te, w takiej jakby niedyspozycji kondycyjnej i zdrowotnej, to ten produkt bardzo dobrze mi się sprawdził, ponieważ zaczęłam go stosować właśnie na moje spierzchnięte usta, no i zadziałał cuda. Nawet stosowałam go na twarz i powiem Wam szczerze, pomimo tego, że to jest no bardzo tłusty produkt, to w nocy również mam wrażenie, że pięknie nawilżył mi twarz i nie zapchał, co było czymś takim bardzo zadziwiającym. Sprawdził się również na, na suche pięty czy łokcie, także jest to dobry produkt i ja go teraz uregularnię właśnie przed wyjściem na dwór, pomimo że tego nie mamy takich, pomimo tego, że nie mamy takich dużych mrozów, to ja go używam właśnie tego masełka na, na usta jako taką pomadkę ochronną i naprawdę świetnie tutaj się sprawdza. Jest go bardzo dużo, pięćdziesiąt gramów, to jest naprawdę wielka pojemność. I, i cóż, nic więcej nie można tutaj dodać, a właściwie dużo można by było dodać, ale nie ma, nie ma sensu, bo po prostu jest to świetny produkt i bardzo dobrze działa. To jest w czystej postaci masło shea, które znajduje się no chyba w, w większości już teraz kosmetyków pielęgnacyjnych. Kolejnym produktem jest szampon do włosów Pantene Pro-V Aqua Light. To jest szampon, o którym ja słyszałam właśnie na YouTubie. Zastanawiałam się, co jest w nim takiego fajnego, że wszyscy o nim mówią. No może nie wszyscy, ale dużo osób. No i w sumie powiem Wam tak, ja go bardzo lubię. Stał się moim ulubieńcem dlatego, że jest bardzo wydajny, bardzo dobrze myje włosy, bardzo dobrze się pieni, ma przepiękny zapach. A tutaj jest również adnotacja, że on nie ma tych silikonów i, i tych wszystkich takich dziadostw, mówiąc mm, brzydko, czego raczej staramy się w tym momencie, mając takie informacje, że to jest niedobre, unikać. I ja bardzo lubię ten produkt, ale mam troszeczkę taką wątpliwość, czy on mi nie przesusza zbytnio włosów, dlatego że mam wrażenie, że kiedyś nie miałam problemu takiego, żeby gdzieś tam łuszczyły mi się, łuszczyła mi się skóra, bo to nie jest łupież, tylko to jest takie jakby przesuszenie. Mam wrażenie, że jak gdzieś tam dotknę włosy, to po prostu coś nagle mi się z, z tych włosów sypie. I nie wiem, czy to nie jest wynikiem stosowania właśnie tego szamponu. Możliwe, że on po prostu tak mocno oczyszcza te włosy, że jakby no w tym momencie ingeruje troszkę w, w skórę, w to, że skóra po prostu staje się lekko przesuszona, ale nie mam tutaj potwierdzonych takich, nie mam dla Was jeszcze takich potwierdzonych informacji, więc no nie mogę zgonić na ten produkt. Faktem jest to, że on po prostu świetnie myje włosy i bardzo mało produktu trzeba, żeby te włosy były umyte. Także bardzo dobry produkt, polecam serdecznie. Też nie jest drogi, także na promocji to już w ogóle jest bardzo tani, kosztuje w granicach ośmiu czy nawet dziewięciu złotych, więc polecam serdecznie.
I tak, mam dwa produkty, o których może wspominać nie powinnam, ale wspomnę. I to są ostatnie produkty właśnie w moich ulubieńcach. I tak, pierwsze to jest maszynka do golenia, maszynka z Gillette Extreme trzy, trzy albo trzy, Extreme trzy. E, maszynka chyba to jest męska, bo damskie są z reguły różowe. I czemu nie powinnam o tym wspominać? No bo to są takie trochę osobiste może rzeczy i, i nie, nie, każdy, nie każdego to interesuje, co, co kto używa. Ale wspominam o tym dlatego, ponieważ naprawdę jego trwałość tej maszynki jest bardzo taka długa i, i dobra. Świetnie goli <laughs> i nie podrażnia, więc ja jestem zaskoczona, bo myślałam, że maszynka to jest po prostu maszynka. Używałam jakichś takich zwykłych za naprawdę grosze i, uży-, i po prostu pomimo, że no, jak już kiedyś mówiłam, maszynka jednorazowa, ja używam wiele razy i myślę, że większość z nas tak to robi. I tam faktycznie po kilku tam razach wyrzucałam tą maszynkę. Tutaj w tym przypadku używam już ją od dłuższego czasu i nic się z nią nie dzieje, świetnie goli, nie ściera się, nie ściera się to, to ostrze, więc naprawdę polecam serdecznie te maszynki. I też ja robię tak, nie wiem czy Wy też tak robicie, ale ja bardzo często kupuję maszynki dla mężczyzn, a nie dla kobiet, bo mam wrażenie, że one nawet są troszkę lepsze ze względu na to, że jednak mężczyźni golą twarz, a twarz jest no, delikatniejsza od delikatnych sfer kobiety. I, I w tym momencie ja mam wrażenie, że ma więcej właśnie tych takich ochronnych paseczków, które, y, które troszkę pielęgnują nam skórę, y, która jest golona, więc i, i to jest jeden, jeden argument, a drugi argument, że niejednokrotnie ceny są trochę niższe. Zwróćcie uwagę, że często maszynki do golenia dla mężczyzn są po prostu mniej bajeranckie, jeśli chodzi o opakowanie i przez to trochę tańsze. A mi, mi chodzi o to, żeby mieć dobry produkt w dobrej cenie, a nie odwrotnie, a nie tylko dobry produkt i cenę jakąś zupełnie z kosmosu, więc polecam Wam serdecznie właśnie tą maszynkę. I ostatnim produktem, o którym trochę, może nie więcej, no ale trochę, trochę bym chciała po prostu powiedzieć, jest to ym, z firmy Nivelazione regulator pocenia do stóp, yy, z firmy Farmona. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście o takim produkcie, ale ja Wam o nim opowiem, dlatego że, dlatego że uważam, że jest to taki bardzo dobry produkt, który warto mieć w swoim posiadaniu. Wiecie, jest to okres taki zimowo, jesienno-zimowy, no już zimowy, ale w okresie przede wszystkim jesienno-zimowym ja na przykład noszę bardzo często sukienki, spódnice, noszę do tego e, rajstopy, rajstopy czarne, takie grub, z tych grubszych rajstop. I te rajstopy bardzo często nie są stuprocentowo bawełniane, właściwie chyba w większości na rynku no, dostępnych i takich, które, które, które się kupuje. Są to rajstopy po prostu sztuczne. I w połączeniu na przykład ze sztucznymi butami, czy z, nawet ze skórzanymi butami, ale po prostu samoistnie te rajstopy niejednokrotnie powodują, że po prostu nasza noga, nasza stopa najzwyczajniej w świecie się poci.
I wiadomo, u każdego to inaczej wygląda, każdy po prostu inaczej reaguje i jeden, jedni mogą mieć ten problem, drudzy nie mają, ale nikt mi nie powie w okresie właśnie jesienno-zimowym, w okresie, kiedy nosi te rajstopy, no kurczę, po prostu ten problem zaczyna się pojawiać, nawet w przypadku, kiedy ktoś tego problemu nie ma. I nie będę się zagłębiać tutaj tak szczegółowo w temat, bo sądzę, że nikogo to nie interesuje, ale powiem Wam, że nie ma się czego wstydzić, naprawdę czasem to się zdarza i dobrze jest po prostu wiedzieć, jaki produkt może w tym, w tym, w tej sytuacji nam pomóc, czy po prostu najzwyczajniej w świecie ten pro-, problem pognać w diabły, jak to się mówi. I to jest właśnie ten, ten produkt. Uwierzcie mi, że działa cuda. Jest to po prostu zwykły krem, który ma składniki powodujące mm, zahamowanie jakby, no może nie w stu procentach, ale w bardzo dużej mierze zahamowanie tego, tego pocenia, tego wydzielania się potu. I to można używać przez kilka dni, na przykład przez tydzień czasu, regularnie powiedzmy rano i wieczorem, i wtedy mamy zażegnany problem. Można również używać właśnie w tym okresie, o którym ja mówiłam, ale również na lato, kiedy też pojawiają się takie problemy na skutek tego, że no po prostu jest ciepło, tak? I wtedy to też jest bardzo kłopotliwe, kiedy nosimy jakieś klapki i te klapki gdzieś tam nam się po prostu ślizgają. I to nie jest tylko, to ja nie mówię o tym dlatego, że bez niego nie mogłabym przeżyć, bo mogłabym, ale czas, czasem sobie po prostu tym produktem pomagam. Bardzo, bardzo polecam ten produkt, bo naprawdę jest rewelacyjny i kosztuje niewiele, bo w granicach chyba siedmiu złotych, więc naprawdę fantastyczna sprawa. I tak, to by było na tyle. Właściwie to byli moi wszyscy ulubieńcy. Nie wiem, jak długo będzie trwał ten filmik, ale mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Em, dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!